W deszczowy, szary poranek w centrum miasta, gdzie każdy przechodzień śpieszył się z parasolem i słuchawkami w uszach, nikt nie zwróciłby uwagi na dziecko siedzące przy chodniku, gdyby nie to, że wyciągało kolorowe cukierki do ludzi z przejmującym spojrzeniem. Nikt poza jednym mężczyzną. Szedł z głową spuszczoną, a jego garnitur wyglądał, jakby kosztował więcej niż miesięczne czynsze mijających go ludzi. Miał napiętą twarz, idealnie przyciętą brodę i telefon w dłoni, na którym właśnie kończył rozmowę z prawnikiem, grożąc pozwem partnerowi biznesowemu. To był Jonathan Blake, milioner, który od lat budował swoje imperium samotnie, z dystansem do ludzi i chłodnym podejściem do emocji. Kiedy zatrzymał się przed przejściem dla pieszych, kątem oka dostrzegł dziewczynkę może ośmioletnią, która siedziała na kartonowym pudełku i miała przed sobą mały słoik wypełniony cukierkami. Słodkości za uśmiech, głosił napis wykonany kredką na rozmokniętym kartonie. Jonathan chciał przejść dalej, ale coś, może echo dzieciństwa, którego sam nigdy nie miał, zmusiło go do zatrzymania się. Spojrzał na dziewczynkę, która podniosła na niego wzrok. Miała ogromne oczy, zbyt poważne jak na swój wiek, i lekko zsiniałe dłonie od chłodu. Chce pan cukierka? Zapytała z powagą, której się nie spodziewał. Nie mam gotówki, rzucił sucho, chcąc odejść, ale coś w jej twarzy go powstrzymało. To nic. Mogę dać za darmo. Albo za chwilę rozmowy, dodała, co zbiło go z tropu. Milioner Jonathan Blake, człowiek, który nie miał czasu nawet na rodzinne święta, po raz pierwszy od lat usiadł na zimnym murku obok dziecka. Jak się nazywasz? Spytał, nie wierząc, że to mówi. Candy, odpowiedziała krótko. Naprawdę? Zdziwił się. Nie. Ale wszyscy tak mówią. Sprzedaję cukierki, rzuciła z uśmiechem, jakby to było oczywiste. Mijały minuty, a Candy mówiła mu o tym, jak codziennie siedzi tutaj, bo jej mama mówi, że to lepsze niż kradzież. Jonathan nie był przygotowany na tę rozmowę. Nie miał dzieci, nie miał rodziny, którą by widywał, a jego relacje z ludźmi ograniczały się do negocjacji i kontraktów. Ale Candy była inna. Mówiła szczerze, bez filtra, z dziecięcą szczerością, która wbijała się jak szpilka w jego perfekcyjnie zbudowany mur obojętności. Znasz mojego tatę? Spytała nagle. Nie wydaje mi się, odpowiedział. Wiesz, jesteś bardzo podobny. Też był poważny. Też dużo pracował. Też lubił ciszę. Jonathan poczuł, jak serce uderzyło mu mocniej. Gdzie on jest teraz? Zapytał. Dziewczynka spuściła wzrok. Zniknął. Mama mówi, że musiał odejść. Ale ja wiem, że nie chciał. Wiem, że coś się stało. Czasem myślę, że jak sprzedam wystarczająco dużo cukierków, to wróci. Cisza między nimi zrobiła się nie.
Jonathan po raz pierwszy od lat nie wiedział, co opowiedzieć. Jesteś bardzo dzielna, wymamrotał. A ty jesteś dokładnie jak mój tata, powiedziała Candy nagle i spojrzała mu prosto w oczy. Słowa uderzyły go jak grom z jasnego nieba. Mimo że wiedział, że to tylko przypadek, coś w jego wnętrzu pękło. Wstał szybko, próbując zignorować rosnący niepokój. Muszę iść, rzucił, wrzucając do słoika kilka banknotów i odwracając się bez słowa. Ale zanim odszedł na dobre, odwrócił się jeszcze raz i zobaczył, jak Candy siedzi i liczy cukierki, nie pieniądze, z dziecięcą precyzją. I właśnie wtedy, choć nie chciał się do tego przyznać, zrozumiał, że nie był to przypadek. Po tamtym dniu Jonathan Blake nie potrafił przestać myśleć o Candy. Jej słowa, tak niewinne, a jednocześnie bolesne, jesteś dokładnie jak mój tata, powracały do niego w najmniej oczekiwanych momentach. Podczas spotkań zarządu, przy kolacji w samotnym apartamencie na 43. piętrze i nawet wtedy, gdy odbierał najnowsze modele zegarków i garniturów z prywatnego showroomu. Jego asystentka, Laura, zauważyła zmianę. Jonathan nie był już tak ostry, przestał podnosić głos i częściej patrzył przez okno niż w ekran laptopa. Kilka dni później wrócił na ten sam chodnik, o tej samej porze. Candy tam była. Tym razem miała mały termos i podzieliła się z nim herbatą, choć sam przywiózł jej gorącą czekoladę z najdroższej kawiarni w okolicy. Pamiętasz mnie? Zapytał, siadając obok niej. Ty? Oczywiście. Jesteś jak mój tata, powiedziała z uśmiechem, który jednocześnie grzał i łamał serce. Zdradzisz mi, gdzie mieszkasz? Zapytał ostrożnie. Mama mówi, że nie możemy mówić nikomu. Ale jak chcesz, to możesz iść za mną. Tylko nie rób zdjęć, powiedziała, jakby mówiła do reportera, nie obcego. I tak ruszyli. Jonathan, milioner o lodowym spojrzeniu, szedł za drobną postacią w płaszczyku z przeceny, prowadzącą go przez wąskie alejki, zaułki i bramy aż do miejsca, które nawet nie wyglądało jak dom. Była to opuszczona pralnia przemysłowa, przekształcona w coś, co Candy nazywała gniazdem. Matka Candy, kobieta o zmęczonej twarzy i ostrym spojrzeniu, zbladła, gdy zobaczyła mężczyznę w garniturze. Czego pan chce? Zapytała stanowczo, stając między nimi. Nic. Przyniosłem jedzenie i koc. Nic więcej, odpowiedział, podając torbę. Nie potrzebujemy litości, warknęła. Nie oferuję litości. Oferuję chwilę godności, kobieta zamarła, po czym spojrzała na Candy, która kiwała głową z entuzjazmem.
Jonathan wrócił następnego dnia. I kolejnego. Zaczął przywozić jedzenie, lekarstwa, książki, ubrania. Początkowo traktował to jako akt naprawczy, jakby próbował wynagrodzić światu swoją wcześniejszą obojętność. Ale z czasem poczuł, że chodzi o coś więcej. Candy przywiązała się do niego, a on do niej. Uczył ją czytać godzinę dziennie. Zabierał ją do muzeów i bibliotek. Gdy spytała go kiedyś, dlaczego nie ma rodziny, zamilkł na długo, zanim odpowiedział, bo zawsze bałem się, że zranię kogoś, jak zranił mnie mój ojciec. Dziewczynka spojrzała na niego poważnie. A jeśli to właśnie rodzina ratuje cię przed zostaniem tym, czego się boisz? Jonathan poczuł coś, czego nie znał, niepokój, ale nie ten korporacyjny. Emocjonalny. Serdeczny. Ludzki. Tymczasem matka Candy była coraz bardziej nieufna. Zaczęła unikać go, a pewnego wieczoru, gdy przyniósł zaproszenie do prywatnej kliniki pediatrycznej, wyrwała mu je z ręki i krzyknęła: zostaw nas w spokoju. Nie możesz cofnąć przeszłości, panie Blake. Jonathan zamarł. Skąd znasz moje nazwisko? Spytał. Ale kobieta nie odpowiedziała. Candy patrzyła to na niego, to na matkę. Mamo? Zapytała zdezorientowana. Wszystko ci wyjaśnię, ale nie teraz, syknęła matka. To był punkt zwrotny. Jonathan zaczął podejrzewać, że coś tu nie gra. Wynajął prywatnego detektywa, by dyskretnie dowiedzieć się więcej o przeszłości tej rodziny. Nie dlatego, że nie ufał Candy, ale dlatego, że bał się, że zaczyna ufać zbyt mocno. Tydzień później dostał raport. Krótki, lakoniczny, ale uderzający jak cegła. Matka Candy, Eliza Rowe, pracowała kiedyś jako sekretarka w jednej z jego dawnych firm. Zniknęła po cichu tuż po tajemniczym urlopie macierzyńskim. Nikt nie zgłaszał jej braku. Nikt nie zadawał pytań. Ale Jonathan zrozumiał jedno: dziewczynka, którą nazywano Candy, mogła być jego córką. Jonathan siedział samotnie w swoim apartamencie, wpatrując się w raport leżący na szklanym stole, jakby miał nadzieję, że litery się zmienią, że nazwisko Eliza Rowe przestanie być znajome. Ale ono takie było. I to bardziej, niż chciałby przyznać. Cofnął się pamięcią do czasów, gdy firma, która teraz miała oddziały na 3 kontynentach, mieściła się w wynajętym biurze nad warsztatem mechanicznym. Eliza była jedną z jego pierwszych pracownic, młoda, inteligentna, cicha, ale z błyskiem w oku. Była jego wsparciem, ale i przez bardzo krótki moment czymś więcej. Po jednej imprezie firmowej oboje zostali dłużej, rozmowa przeszła w śmiech, śmiech w spojrzenia, spojrzenia w coś, czego oboje potem żałowali lub przynajmniej udawali, że żałują.
Jonathan, wtedy całkowicie pochłonięty budowaniem imperium, odsunął się. Unikał Elizy, aż w końcu zaproponował jej przeniesienie. Tydzień później poprosiła o urlop zdrowotny, a niedługo potem zniknęła całkowicie. Nigdy nie przyszło mu do głowy, że mogło to mieć konsekwencje większe niż formalne. Teraz wiedział. Candy była jego córką. Czuł to pod skórą, zanim jeszcze przeczytał wynik testu DNA, który dyskretnie zlecił, wykorzystując kubek po gorącej czekoladzie dziewczynki. Wynik był jednoznaczny. 99,9%. Jonathan Blake, ojciec Candy Rowe. Przez długą chwilę świat przestał istnieć. Patrzył przez okno na panoramę miasta, która nagle wydawała się taka pusta. Jego imperium, jego sukcesy, nagrody, rubryki w magazynach Forbes i Business Insider, wszystko to było niczym wobec jednej, prostolinijnej prawdy. Miał córkę. Żywą, oddychającą, pełną energii dziewczynkę, którą zostawił nieświadomie, ale jednak na pastwę losu. Ale co teraz? Jak powiedzieć Candy? Czy Eliza w ogóle mu pozwoli? Następnego dnia wrócił na ich stałe miejsce. Candy już tam była. Dziś mam nowy smak. Truskawka z imbirem. Zawołała, radośnie machając mu z murku. Usiedli razem, jak zawsze, ale Jonathan był inny. Miał w oczach cień, którego wcześniej nie było. Candy, a co jeśli powiedziałbym ci, że twój tata nigdy nie chciał cię zostawić? Zapytał, łamiącym się głosem. Dziewczynka spojrzała na niego, najpierw zaskoczona, potem zaniepokojona. Znasz go? Zapytała podekscytowana. Trochę. Może nawet bardzo, odpowiedział. W tej chwili pojawiła się Eliza, jakby przeczuwając, że czas prawdy nadchodzi. Nie teraz, Jonathan, powiedziała stanowczo. Ona musi wiedzieć, odpowiedział spokojnie. Ona wie. Od dawna. Niedokładnie, ale wie. Jonathan wstał, podszedł do niej i podał kopertę z wynikami. Eliza spojrzała na nią niechętnie, ale nie była zaskoczona. Wiedziałam. Zanim jeszcze mnie rozpoznałeś. Ale nie chciałam, żebyś wracał z poczucia winy. Chciałam, żebyś wrócił z potrzeby serca. Candy patrzyła na nich oboje. Co się dzieje? Spytała, czując napięcie. Jonathan ukląkł przed nią, pierwszy raz w życiu przed kimkolwiek. Candy, jestem twoim tatą. Dziewczynka otworzyła usta, ale przez długą chwilę nie powiedziała nic. Spojrzała na matkę, potem znów na Jonathana. W jej oczach widać było nie dziecięcą radość, lecz dorosłą refleksję. Wiedziałam. Gdzieś w środku. Zawsze wiedziałam. Jonathan próbował się uśmiechnąć, ale łzy zaszkliły mu oczy. Wiem, że to za późno.
Ale jeśli pozwolisz mi być częścią twojego życia, to możesz już przestać się martwić, przerwała mu. Jesteś dokładnie jak mój tata. I teraz już wiem, że naprawdę nim jesteś, Eliza odwróciła się, ukrywając własne łzy. Świat Jonathana rozsypał się i zbudował na nowo, w jednej chwili. Milioner, który miał wszystko i jednocześnie nic, wreszcie odzyskał to, czego nie wiedział, że szukał przez całe życie. Po tamtym dniu wszystko się zmieniło. Jonathan nie wrócił do starego życia, nie potrafił. Jego kalendarz, dotąd zapełniony spotkaniami zarządu, inwestycjami i negocjacjami z funduszami hedgingowymi, teraz miał codzienny wpis, godzina z Candy, z początku byli niezdarni. On, przyzwyczajony do ciszy i kontroli, nie wiedział, jak rozmawiać z dzieckiem, które chciało malować kredą po chodniku. Ona, przyzwyczajona do chłodu i improwizacji, nie ufała, że ten człowiek naprawdę zostanie. Ale dzień po dniu lody topniały. Jonathan zabrał Candy do księgarni nie tej w centrum handlowym, lecz małej, starej, pachnącej kurzem i historią. Wybierz, co chcesz, powiedział. Wróciła z 7 książkami o astronomii, psach i wypiekach. Chcę być piekarzem astronomem, ogłosiła, a on się uśmiechnął. Po raz pierwszy szczerze, bez kalkulacji. Ale nie wszystko było tak proste. Media wyczuły sensację. Zdjęcie Candy i Jonathana na placu zabaw obiegło internet z nagłówkiem: milioner odkrywa córkę po latach, prawdziwa historia czy kampania wizerunkowa? Eliza była wściekła. Nie możesz jej wystawiać na to wszystko! Krzyczała, a on się zgadzał. Ale było już za późno. W ciągu tygodnia paparazzi stali się stałymi gośćmi przed gniazdem, pracownicy socjalni zaczęli zadawać pytania. A potem pojawił się list. Oficjalny. Z sądu rodzinnego. Matka Candy została wezwana w sprawie ustalenia opieki nad dzieckiem. Jonathan nie złożył wniosku. Ktoś zrobił to za niego. Być może ktoś z firmy, być może dziennikarz, który chciał sensacji. Ale koło się zamknęło. Candy, która zaczęła wierzyć, że może mieć tatę i mamę razem, nagle znów poczuła, że grunt ucieka jej spod nóg. Nie chcę wybierać! Krzyczała. Chcę was oboje! Jonathan był rozdarty. Z jednej strony chciał pełni praw, chciał zapewnić Candy najlepsze szkoły, bezpieczeństwo, dom, którego nigdy nie miała. Z drugiej wiedział, że Eliza kochała ją jak nikt. I że odebranie jej Candy byłoby okrucieństwem. Rozprawa była krótka. Jonathan, w ostatniej chwili, zamiast walczyć o wyłączną opiekę, poprosił sąd o ustanowienie współdzielonej. Nie jestem tutaj, żeby zabrać jej matkę. Jestem tu, żeby być ojcem. Prawdziwym. Choć spóźnionym, sędzia spojrzał na Candy. A ty, młoda Dejmą?
Co ty na to? Dziewczynka stanęła, ubrana w sukienkę w groszki i z książką o kosmosie pod pachą. Myślę, że jeśli tata i mama będą się starać razem, to mogę im dać szansę, śmiech przetoczył się przez salę. Ale łzy w oczach Elizy i Jonathana były prawdziwe. Od tej chwili ustalili plan. Candy mieszkała z matką, ale spędzała z ojcem każdy weekend, każde święta, każde ferie. Razem piekli ciasta, chodzili na wystawy, odkrywali gwiazdy przez teleskop na tarasie apartamentu Jonathana. Ale najważniejszy moment nadszedł kilka miesięcy później. Candy występowała w szkolnym przedstawieniu jako mała gwiazdka ironicznie, bo świeciła najjaśniej. Po występie nauczycielka poprosiła dzieci, by wskazały swoich rodziców na widowni. Candy bez wahania podeszła do mikrofonu. To tamten pan w garniturze, co się zawsze wzrusza, i ta pani w drugim rzędzie, co zawsze przynosi ciastka dla całej klasy. To moi rodzice, widownia biła brawo, ale Jonathan nie słyszał niczego. Candy zeszła ze sceny, podeszła do niego i wyszeptała, jesteś dokładnie jak mój tata. I wiesz co? Cieszę się, że nim jesteś, Jonathan przytulił ją mocno. Po raz pierwszy od dzieciństwa płakał. Nie ze smutku. Z wdzięczności. Bo choć zaczęło się od przypadkowego spotkania na chodniku, od słoika z cukierkami i słów rzuconych mimochodem, to zakończyło się czymś większym niż fortuna, większym niż sukces. Zakończyło się miłością, która nie wymagała dowodów. Tylko obecności. I czasem jednej, właściwej osoby, która w najmniej oczekiwanym momencie powie ci, jesteś dokładnie jak mój tata. Czas płynie inaczej, gdy serce przestaje się bać. Minęły 3 lata od dnia, w którym Candy po raz pierwszy wyciągnęła w stronę nieznajomego słoik z cukierkami i ogromne oczy pełne nadziei. 3 lata, odkąd Jonathan Blake po raz pierwszy zatrzymał się nie tylko na chodniku, ale i w życiu. Dziś Candy nie siedzi już na kartonie. Ma własny pokój z gwiezdnym sufitem, teleskopem i regałem pełnym książek, które wciąż pachną nowością. Jej szkoła znajduje się w spokojnej dzielnicy, gdzie nikt nie pyta, gdzie jest twój tata? Bo wszyscy wiedzą. Jest tam, przy boisku, kibicując jej na każdym meczu. Jest przy stole, gdy razem z Elizą próbują nowego przepisu na ciasto dyniowe. Jest przy jej łóżku, czytając na dobranoc fragmenty z Małego Księcia. Eliza wróciła do pracy nie dlatego, że musiała, ale dlatego, że znów czuła, że ma swoje miejsce. Jonathan zadbał o wszystko, nie jako darczyńca, lecz jako partner, który zrozumiał, że rodzina to nie transakcja, lecz obecność. Jonathan z kolei przestał być tylko prezesem.
Stał się tatą. Uczył się wszystkiego od zera, jak zaplatać warkocze, jak sklejać zamek z tektury, jak nie śmiać się, kiedy Candy robiła miny podczas rodzinnych zdjęć. Ale najważniejsze, czego się nauczył, to słuchać. I mówić kocham, bez wstydu. Dziś jego biuro ma dodatkowy fotel mniejszy, kolorowy, z przypinką Candy's Spot. Czasem córka wpada tam po szkole, by poopowiadać mu o nowym wierszu, który napisała, albo o przyjacielu, który myśli, że Pluton nadal jest planetą. A on, największy gracz rynku finansowego, słucha jej, jakby mówiła najważniejsze słowa świata. I może właśnie mówi. Bo czasem jedno zdanie wypowiedziane przez dziecko potrafi zburzyć mur, który dorosły budował latami. A jedno jesteś dokładnie jak mój tata potrafi zmienić nie tylko dzień, ale całe życie.